Przejdź sobie na podłogę, kolana kładziesz na podłogę, dłonie tak samo i będziemy pracować naprzemiennymi stronami ciała, czyli jak idzie prawa ręka, to idzie lewa noga, jak idzie lewa ręka, to idzie prawa noga. I wychodzisz sobie tak naprzemiennie do przodu i wracasz. Przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Pamiętaj, żeby trzymać spięty brzuch. Na początku z tą koordynacją może być ciężej, ale dasz radę. Przechodzimy do następnego ćwiczenia, również na podłodze. Pozycja deski i dotykasz naprzemiennie barków. Dotykasz cały czas, trzymasz pozycję deski. Czym mniej rotacji jest w biodrach, tym tak naprawdę lepiej. Starasz się za każdym razem dotknąć ręką do barku, trzymając stabilizację. I pyk, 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 pyk. I następne ćwiczenie. Tak samo na podłodze pozycja deski, ale tym razem na łokciach. Wchodzisz sobie i zaczynasz wchodzić rękoma naprzemiennie do góry. Prostujesz ręce. Staraj się raz wchodzić prawą ręką, czyli raz prostować prawą rękę, a raz prostować lewą, tak żeby pracowały każda ręka, jakby każda strona ciała, żebyś nie wchodziła tylko na przykład poprzez prawy łokieć do góry. No i dalej. To ćwiczenie wykonujemy przez 50 sekund, więc jeszcze trochę wchodzisz góra, dół, góra, dół. Jeszcze chwilkę dasz radę. Dół i góra, dół i góra. Jeżeli jest za szybko, to robisz w swoim tempie. Jeżeli jest za wolno, to tak samo przyspieszasz sobie do swojego tempa. To ćwiczenie wykonujemy na czas. Jeszcze została Ci chwila czasu, dasz radę, dasz radę. Góra, dół, góra i dół. I następne ćwiczenie, wyjście na rękach w przód. To ćwiczenie będziemy powtarzać 12 razy. Możesz już je kojarzyć. Teraz wykonujemy wersję bez położenia się na podłodze, czyli po prostu idziemy sobie rękoma do przodu, zatrzymujemy się w pozycji deski i wracamy do góry. I do dołu. I wracasz. Co jest ważne przy tym ćwiczeniu, żeby trzymać spięty brzuch i w momencie, kiedy przechodzisz do pozycji deski, to pilnuj tego, żeby biodra zbyt bardzo nie obniżały się do podłogi. To znaczy, że Ty trzymasz i kontrolujesz swoje pośladki, a one nie lecą bezwładnie. Czyli przez całe wykonywanie ćwiczenia Ty kontrolujesz swoje ciało. Pyk, góra i dół. I jeszcze chwila, dasz radę. Wychodzisz na rękach do przodu i wracasz.
Pyk, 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 pyk. I jeszcze. I koniec. Przechodzimy do następnego ćwiczenia. Kładziesz się na podłodze i unosisz biodra do góry. Jedna noga jest na podłodze, druga noga jest w powietrzu. Jest to glute bridge jednonóż. Po 12 powtórzeń na nogę. Co jest ważne przy tym ćwiczeniu, żeby odcinek lędźwiowy za każdym razem wracał na podłogę. To znaczy, kiedy opuszczasz biodra do podłogi, to nie może być takiej sytuacji, że twoje pośladki dotykają już podłogi, a odcinek lędźwiowy nie. Dlatego, że oznacza to, że jesteś zbyt wygięta w odcinku lędźwiowym. Więc popraw pozycję i wypychasz biodra do góry. Po 12 powtórzeń na każdą stronę. Pyk, pyk i dół. I pamiętaj też o oddechu. I przechodzimy do następnego ćwiczenia, do tego, który był na samym początku. Czyli jeszcze raz to samo. I ostatni. Wychodzisz do przodu i wracasz. Wychodzisz i wracasz. Wychodzisz i wracasz. Oczywiście rób to ćwiczenie w swoim tempie. Wykonujemy je przez 20 sekund i przechodzimy do następnego właśnie teraz. Czyli znowu jesteśmy na podłodze i dotykamy naprzemiennie ramion przez 25 sekund. Prawy, lewy, prawy, lewy. Albo nie będę mówić, bo może zaczęłaś od drugiej <laughs> strony. I żeby Cię nie mylić, jeszcze chwilę trzymasz, trzymasz, trzymasz pozycję deski, brzuch spięty, oddychasz i dotykasz do barków. I przechodzimy dalej. Wchodzenie na rękach, góra, dół, góra i dół. Przez 50 sekund to ćwiczenie. I pamiętaj tak samo jak wcześniej. Raz wchodzisz, prostujesz prawą rękę, raz prostujesz lewą. I to samo się tyczy odkładania. Żebyś za każdym razem wchodziła naprzemiennie. Prawa ręka, teraz lewa. Prostujesz prawą i prostujesz lewą. Wiem, że te ręce mogą być już troszkę zmęczone, ale dasz radę. To ćwiczenie wykonujemy najdłużej, bo 50 sekund, ale została jeszcze dosłownie chwilka. Trzymaj spięty brzuch i koniec. Wychodzimy na rękach do przodu. 12 powtórzeń. Raz, 2, 3, 4. Jeszcze 8 razy. Ostatnie 8 dzisiaj. 7, 6, 5, 4, 3, 2 i jeszcze jeden, ostatni został. Pyk, pyk i wracasz. I od razu ostatnie ćwiczenie. Biodra do góry. Raz, 2, 12 powtórzeń na nogę. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pamiętaj o odcinku lędźwiowym, żeby miednica była podwinięta i żeby pośladki nigdy nie wracały pierwsze na podłogę. I zamieniamy nogę. Ostatnie 12 powtórzeń dzisiaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I oczywiście jak masz ochotę, to możesz włączyć sobie kolejny filmik i to wcale nie musi być Twoje ostatnie 12 powtórzeń. Dziękuję Ci za ten trening.